Ważnego święta, którym jest Dzień Kobiet, Federacja Młodych Socjaldemokratów postanowiła odnieść się do palącego tematu, jakim jest przemoc wobec kobiet. Według badań przeprowadzonych przez panią profesor Beatę Gruszczyńską wynika jasno, że w Polsce co roku osiemset tysięcy kobiet pada ofiarą przemocy domowej, co daje nam ponad dwa tysiące kobiet dziennie. Jeżeli spojrzymy się na statystyki gwałtów, to tutaj również jest to przerażające, ponieważ szacuje się, że tylko osiem procent przypadków jest, osiem procent przypadków jest zgłaszanych na policję. Ale też trudno się temu dziwić, jeżeli spojrzymy na działania administracyjne państwa i gdzie cały ten proces trwa bardzo długo oraz jest bardzo mocno uciążliwy dla kobiety pokrzywdzonej w tej sprawie. Począwszy od wizyty lekarskiej, poprzez zeznania na policję, a kończąc na powrocie do sprawy na sali rozpraw, na, na, na sali sądowej w obecności spraw, sprawcy, to również jest mm, dodatkowym obciążeniem dla takiej kobiety.
Jeśli można, przerwę i zapytam o coś. Powiadają Państwo, że osiem procent gwałtów jest zgłaszanych. Jak wyliczono tę wielkość, skoro tylko osiem procent jest zgłaszanych?
Jest to szacunek porównywany do, do, do przykładów, które to właśnie tutaj do badań przeprowadzonych przez panią profesor Beatę Gruszczyńską, która tutaj odnosi się do przypadków zgłaszanych na policję i do przypadków, które po prostu miały, trafiły tylko załóżmy do jakiejś poradni, a dalej po prostu, po prostu sprawa się nie toczyła. Dlatego też mówię, to jest oczywiście szacunek. Trudno po prostu ocenić ten problem, dlatego powinniśmy
Witam. Witam serdecznie na konferencji prasowej Federacji Młodych Socjaldemokratów Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Włocławku. Tematem dzisiejszego spotkania jest jakże przyjemne święto, czyli Dzień Kobiet. Wraz ze mną w dzisiejszym briefingu wezmą udział sekretarz Rady, Powiat, Rady Miejskiej S L D pan Wiktor Hajkowski, przewodniczący Federacji Młodych Socjaldemokratów we Włocławku Łukasz Dymański, pan Grzegorz Gołębiewski z Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Dawid Sobański, przewodniczący Federacji Młodych Socjaldemokratów we Włocławku oraz sekretarz naszej Rady Miejskiej F M S we Włocławku Jakub Rusikowski oraz moja osoba Piotr Kowal, przewodniczący F M S Kujawsko-Pomorskiego. Głos na temat historii Święta Kobiet oddam teraz panu Grzegorzowi.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dzisiejszy dzień, dzień ósmego marca, jest to wyraz szacunku, wyraz hołdu dla wszystkich kobiet, które na przestrzeni lat i wieków walczyły o swoje prawa, dążąc do równouprawnienia. Historia Święta Kobiet, proszę Państwa, tak naprawdę sięga czasów starożytnych, ponieważ już w starożytnym Rzymie możemy zaobserwować pewną inicjatywę męską, która nazywała się potocznie matronaliami. Był to czas, kiedy w pierwszym tygodniu marca wraz z obchodami święta płodności, macierzyństwa, panowie przygotowywali dla swoich dam, dla swoich kobiet drobne prezenty oraz upominki. Do tej pory służyły one reprezentowi Innymi przez pracodawców. Oficjalnie Dzień Kobiet zaczął istnieć w przestrzeni społeczno-kulturalnej od roku tysiąc dziewięćset dziesiątego. W kolejnych latach dużą rolę w propagowaniu i, wideowa, i, i ideowości tego święta odegrał, odegrała Organizacja Narodów Zjednoczonych, która w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym sformułowała Kartę Narodów Zjednoczonych, na mocy której domagała się równego traktowania kobiet oraz mężczyzn. Ponadto w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym ustanowiono rezolucję, która wprowadziła e, obchodzenie Święta Praw Kobiet we wszystkich państwach członkowskich. Obecnie, jeśli chodzi o zasięg ogólnonarodowy, święto, święto ósmego marca, znaczy święto, święto kobiet obchodzimy w pięćdziesięciu pięciu.
Federacja Socjaldemokratów postanowiła odnieść się do gorącego problemu, jakim jest przemoc, gdzie zasłania się, zasłania się swoimi zasiankowymi poglądami na temat związków partnerskich. Pan minister chyba nie widzi yy, albo nie, nie dostrzega problemu, jaki jest, yy, jaki jest tutaj związany z tym procederem gwałtu. Cały czas tutaj nasila się, nasila się przemoc względem kobiet i należy zwrócić uwagę na to, dołożyć wszelkich starań, by zwalczyć z tym problemem, a nie zasłaniać się związkami partnerskimi. W końcu co jest ważniejsze? Związek partnerski czy, czy tutaj gwałty? Według na, w naszej opinii powinniśmy dołożyć wszelkich starań, jeszcze raz tutaj powtórzę, wszelkich starań, aby zwalczyć ten proceder, a nie zasłaniać się związkami partnerskimi.
Mieszkanki Włocławka, pozwólcie, że w dniu takiego wielkiego święta, które nie jest świętem politycznym, jest świętem wszystkich kobiet, chciałbym w imieniu Sojuszu Lewicy Demokratycznej podziękować Wam za trud, za ciężką pracę, często na dwóch etatach, w domu i w zakładzie pracy, po to, by wszystkim nam się żyło lepiej, by ta miła atmosfera powodowała, że z chęcią wracamy do domu. Wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, pomyślności i wielu sukcesów w życiu.
Gdzie mówi jasno, że proceder gwałtu byłby ścigany z urzędu, a nie jak teraz na wniosek pokrzywdzonej. Jest to naszym zdaniem duża zmiana i która przede wszystkim może pomóc bezpośrednio kobietom pokrzywdzonym i, i nie, musi, nie musimy czekać.